Nauka to niewątpliwie wspaniałe narzędzie, pozwalające nam dziś żyć dłużej, zdrowiej i wygodniej niż kiedykolwiek. Niestety, poprzez historię nie brakowało ludzi nauki, którzy za jej pomocą próbowali realizować swoją wizję świata bez względu na ludzką krzywdę. Dlatego też dziś wspólnie z kanałem Nie wiem, ale się dowiem przyjrzymy się 5 przerażającym eksperymentom naukowym dokonanym na ludziach.
Leczenie homoseksualizmu elektrowstrząsami. Przed rokiem 1973 homoseksualizm był powszechnie uważany za chorobę psychiczną. I pomimo iż na przykład w Polsce nigdy nie groziły za to żadne konsekwencje, to w niektórych krajach zachodnich ludzie podejrzewani o skłonności homoseksualne, prawie wyłącznie mężczyźni, byli przez swoje rodziny czasem przymusowo umieszczani w placówkach psychiatrycznych, gdzie poddawano ich najróżniejszym eksperymentom w nadziei na wyeliminowanie niepożądanych społecznie zachowań. Wiele badań w tym zakresie, prowadzonych już w XIX wieku, było wątpliwe moralnie. Jednak za najgorszą z nich uważana jest terapia awersyjna, stosowana w latach 50. i 60. w Wielkiej Brytanii i Stanach Zjednoczonych. Dr Robert Card z Brigham Young University stosował tę metodę poprzez podłączenie elektrod do narządów płciowych pacjentów. Następnie pokazywano im gejowską pornografię, czemu towarzyszyły wstrząsy elektryczne oraz wstrzykiwanie narkotyków. Tortury kończyły się wraz ze zmianą wyświetlanych filmów na heteroseksualne. Nudności i wstrząsy wywołane lekami i prądem miały zapisać w umyśle pacjenta skojarzenie homoseksualizmu z dyskomfortem i bólem. Jednak w efekcie większość pacjentów doznawała trwałych uszkodzeń mózgu niż zmiany orientacji seksualnej. Był co najmniej jeden udokumentowany przypadek śmierci osoby bezpośrednio w związku z odbyciem tej tak zwanej terapii. Natomiast u wielu innych pozostawiła trwałe szkody w psychice, ostatecznie odpowiadając za wiele chorób psychicznych i samobójstw.
Kolejnym takim przedsięwzięciem jest tak zwany potworny eksperyment. Dr Wendell Johnson, amerykański psycholog i logopeda, chciał w nim wykazać, że jąkanie ma podłoże jedynie wychowawcze. W 1939 w Davenport w stanie Iowa do udziału w eksperymencie wybrano 22 dzieci z sierocińców, bo żaden rodzic nie chciał oddać swoich pociech naukowcom. Dzieci, spośród których tylko 10 jąkało się przed przeprowadzeniem badania, zostały podzielone na dwie grupy. Z jedną z grup opiekunka prowadziła zajęcia logopedyczne i dawała im tylko pozytywne wzmocnienia. Dzieci były chwalone za każde ćwiczenie i nawet za drobne błędy w mówieniu dostawały nagrody i miłe słowa. Gdy się jąkały, były przekonywane, że to tylko chwilowe i na pewno z tego wyrosną. Natomiast druga grupa była tylko karana. Każdą, nawet najmniejszą pomyłkę w wymowie wytykano. Za jąkanie, przekręcanie słów itd. Groziły kary. A dzieci, które się nie jąkały, były straszone, że jak tak dalej pójdzie, to pewnie wkrótce zaczną.
W tej grupie bardzo szybko pojawiły się pierwsze negatywne rezultaty. Dzieci bardzo trudno było namówić do mówienia w ogóle. Nie chciały się udzielać na zajęciach, stawały się zamknięte w sobie i wycofane. Po prawie 6 miesiącach nawet dzieci, które przed eksperymentem miały świetną wymowę, zaczęły mieć z nią problemy, a niektóre zaczęły się jąkać, co zostało z nimi już do końca życia. Ostatecznie dzieci poddane eksperymentowi przeżyły traumę, która odbiła się na ich dalszym życiu. Depresja, utrata pewności siebie i niskie poczucie własnej wartości były częstymi objawami. Po wielu latach w wyniku procesu sądowego Uniwersytet Stanu Iowa przeprosił uczestników i wręczył spore pieniężne zadośćuczynienie, 925 tysięcy dolarów, dla tych uczestników eksperymentu, którzy jeszcze żyli.
MK-ultra to kryptonim operacji prowadzonej przez CIA w latach 50. i 60., które to cechowała ogólna paranoja związana z zimną wojną i infiltracją amerykańskiego społeczeństwa przez sowieckich szpiegów. Celem eksperymentu było zbadanie możliwości sterowania pracą ludzkiego mózgu i kontroli umysłu z wykorzystaniem substancji chemicznych, jako jeden ze sposobów obrony Stanów Zjednoczonych przed wykradzeniem przez wroga tajemnic państwowych. Początkowo przeprowadzono testy na własnych agentach, sprawdzając, czy różne substancje chemiczne, w tym psychodeliki i LSD, pozwolą na łatwiejsze wyciąganie z nich tajnych informacji. CIA de facto narkotyzowało niczego nieświadomych własnych pracowników w celu zbadania wpływu substancji psychoaktywnych na ludzi i jego możliwych zastosowań. Co więcej, po zebraniu odpowiedniej ilości danych na tym etapie, agencja przeniosła eksperymenty na szerszą grupę ludności. Płacono pracownicom klubów nocnych oraz domów publicznych, by dosypywały narkotyki do drinków w celu rozszerzenia spektrum badania na różne miejsca i sytuacje. Niestety, wiele dokumentów na ten temat zostało zniszczonych na początku lat 70., jeszcze przed tym, jak sprawa wyszła na jaw w 1974. Odkrycie projektu MK-ultra odbiło się szerokim echem w mediach, po którym wiele ofiar wytoczyło pozwy sądowe, choć wiele zakończyło się na ugodach i wypłaceniu przez CIA odszkodowań. Dlatego też do dziś na ten temat krąży wiele teorii spiskowych.
Kolejne badanie dotyczy próby wychowania chłopca na dziewczynkę. Ofiarą tego eksperymentu był David Reimer, urodzony w 1965 roku jako nieidentyczny bliźniak swojego brata Briana. Obaj chłopcy przyszli na świat zdrowi, jednak w wieku 8 miesięcy mieli niewielki problem medyczny dotyczący ich genitaliów. Lekarz zdecydował się na wyleczenie chłopców poprzez medyczne obrzezanie. Niestety zabieg Davida się nie udał i chirurg przypadkowo pozbawił chłopca praktycznie całego członka. Rodzice zwrócili się o pomoc do znanego psychologa i seksuologa Johna Moneya. Doktor uznał chłopca za doskonałego kandydata do jego badań na temat płci, wychowanie nie natura, i zasugerował im zmianę płci chłopca. Money uważał, że tożsamość płciowa bierze się głównie z wychowania i że przed drugim rokiem życia, przy odpowiednich metodach stosowanych przez rodziców, można ją dziecku wybrać.
Za pomocą zabiegu chirurgicznego chłopiec otrzymał prowizoryczną pochwę, został poddany hormonalnej terapii i był od tej chwili wychowywany jako dziewczynka imieniem Brenda. Dr Money opublikował swoje badania zawierające jej historię medyczną, gdy miała 5 lat i dość szybko zyskał rozgłos. Wydawało się, że potwierdza to jego teorię o wyższości wychowania nad naturą w temacie tożsamości płciowej dziecka. Jednak podczas gdy on zbierał pochwały za jego niesamowity eksperyment, rzeczywistość rodziny Reimerów pokazywała, że jego teoria jest daleka od prawdy. Brenda silnie przejawiała typowo męskie skłonności, lubiła wysiłek fizyczny i rywalizację, jednocześnie odrzucając zachowania typowo żeńskie, ale co ważniejsze, w ogóle nie akceptowała samej siebie i swojego ciała. Nie udawało jej się nawiązywać normalnych relacji i przyjaźni i bardzo wcześnie zaczęła odczuwać problemy z funkcjonowaniem w grupie. Jednak najbardziej nienawidziła wizyt u doktora Moneya, który usilnie próbował ją przekonać do kolejnych operacji konstrukcji pochwy, posuwając się do tak drastycznych metod, jak pokazywanie jej nagrań z porodu dziecka, gdy miała tylko 7 lat. Psychologowi bardzo zależało na wywołaniu w niej pragnienia posiadania dzieci, mimo iż był doskonale świadom, że nigdy nie będzie do tego zdolna. W obliczu narastających problemów psychicznych u Brendy, rodzina postanowiła uświadomić ją o jej biologicznej płci, gdy dziecko miało 13 lat. Brenda natychmiast postanowiła wrócić do bycia chłopcem i udała się na operację rekonstrukcji penisa. Niestety historia rodziny nie ma happy endu. Brat Davida, Brian, z powodu całego przedsięwzięcia zachorował na schizofrenię i zmarł z przedawkowania antydepresantów. Sam David początkowo odnajdywał się w tej sytuacji i nawet udało mu się ożenić w wieku 25 lat. Nie pozbył się jednak wszystkich problemów psychicznych, jego małżeństwo ostatecznie się rozpadło i 4 maja 2004 roku popełnił samobójstwo w wieku 38 lat.
W latach 1932-1972 w miejscowości Tuskegee w Alabamie były przeprowadzone badania na czarnoskórych farmerach. Według pierwotnych założeń miało trwać około 6 do 9 miesięcy. Przeprowadzono je na grupie 600 osób. Spośród nich 399 było chorych na kiłę, a 201 osób stanowiło niezakażoną grupę kontrolną. Amerykańska Publiczna Służba Zdrowia oznajmiła na początku, że leczenie ma być częścią badania. Później odkryto, że zdecydowali się na pozostawienie mężczyzn bez leczenia i pozwolono mężczyznom dojść do terminalnego stadium choroby i ostatecznie zgonu. Farmerzy myśleli, że poddają się eksperymentalnej terapii na złą krew w zamian za darmowe posiłki, a ich rodziny otrzymają $50 w przypadku ich śmierci. W rzeczywistości badanie było nastawione na poznanie przebiegu nieleczonej kiły i określenie, czy choroba powoduje większe uszkodzenia w układzie nerwowym czy sercowo-naczyniowym oraz ustalenie różnic w przebiegu choroby u białych i czarnych. Ostatecznie w wyniku nieudzielenia chorym dostępnej wówczas pomocy w trakcie trwania eksperymentu zmarło ponad 100 osób. Badanie zakończono dopiero, gdy informacje na jego temat wyciekły do prasy, a ostatecznie ofiary i ich rodziny otrzymały łącznie 10 milionów dolarów odszkodowań.
Wymienione eksperymenty to oczywiście jedynie przykłady, a podobnych przypadków można znaleźć znacznie więcej. Natomiast warto przy tym pamiętać, że nauka sama w sobie nie jest ani dobra, ani zła. Jest po prostu narzędziem, które może być wykorzystywane zarówno w dobrym, jak i w złym celu. Jeśli natomiast chciałbyś zobaczyć więcej podobnych filmów, to zapraszam również na kanał Nie wiem, ale się dowiem, gdzie znajdziecie ogrom ciekawych treści na tematy naukowe i społeczne. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij dzwoneczek powiadomienia, żeby żadnego nie przegapić. A jeśli chciałbyś pomóc w tworzeniu takich filmów, to zapraszam do wsparcia nas na Patronite. Do usłyszenia.